Cześć, z tej strony Fisketur Szwecja. To jest już mój trzeci podcast. W tym dzisiejszym podcaście opowiem Wam, to będzie w sumie taka nasza droga do Szwecji, czyli ten moment pakowania się, samego wyjazdu i ten nasz pierwszy dzień, te nasze pierwsze wrażenia ze Szwecji. Jeśli nie słuchałeś jeszcze dwóch poprzednich podcastów, to serdecznie Cię do tego zapraszam. Pierwszy, dosyć krótki, to jest taki mały wstęp, o czym w ogóle będą podcasty, o czym będzie cała seria, o czym będziemy mówić. Natomiast drugi jest to historia naszej emigracji, czyli w ogóle jakim sposobem trafiliśmy do Szwecji przez naprawdę różne kraje, przez m.in. Niemcy, Austrię, Kanadę, Stany Zjednoczone, Zjednoczone Emiraty Arabskie. Jak to się stało, że z tych wszystkich krajów, w których w jakiś sposób mogliśmy wyjechać, wybraliśmy akurat Szwecję. Naszym celem była Norwegia, natomiast z tą Norwegią wystąpiły pewne komplikacje, natomiast Szwecja, miejsce, w którym mieliśmy mieszkać, które oddalone było 4 km od granicy z Norwegią, wydawała się dosyć takim kuszącym początkiem i miejscem, z którego mogliśmy być bliżej tej Norwegii, obserwować sytuację na bieżąco i wtedy ewentualnie przeprowadzić się do Norwegii, przeprowadzić się troszeczkę dalej. Wyjeżdżając do Szwecji, Darek miał już podpisany kontrakt, on już wiedział, że ma pewną pracę, ja natomiast miałam szukać pracy na miejscu. Nie do końca wiedzieliśmy, jak wygląda sytuacja na miejscu, jeśli chodzi o mieszkania, ponieważ był tam zapewniony, Darek miał zapewniony pokój dla jednej osoby, natomiast ja się bardzo uparłam, że od razu też chcę jechać, że wyjeżdżamy razem. Pomimo, że na początku Darek nie chciał mnie zabrać, chciał najpierw pojechać, sprawdzić warunki, jak tam wszystko wygląda na miejscu i dopiero mnie ściągnąć. I na początku faktycznie tak to wyglądało. On miał jechać jeszcze z jednym pracownikiem też do tej firmy i tak w sumie już nawet były kupione promy, natomiast on w ostatniej chwili zrezygnował i ja szybko wykorzystałam sytuację, zadzwoniłam do biura i zmieniłam nazwisko na bilecie, także wtedy mogłam od razu pojechać z Darkiem. Natomiast nie wiedzieliśmy, jakie warunki nas tam czekają na miejscu. No i ja byłam przygotowana tak naprawdę na wszystko. Wiedzieliśmy jedynie, że jest to coś w rodzaju takiego hotelu dla pracowników, jakichś ala baraków mieszkalnych, więc w tym momencie moja wyobraźnia już dosyć mocno pracowała i nie byli w stanie nam wysłać zdjęć, jak to wygląda w rzeczywistości, musieliśmy jechać i się przekonać. Natomiast spodziewaliśmy się najgorszego. Wyjeżdżając już do Szwecji, zwolniliśmy się z pracy, mieliśmy właściwie już wszystko pozamykane, także to nie wyglądało w ten sposób, że jedziemy na miesiąc sprawdzić, jak to wygląda i wracamy. Nie. My w Polsce pozamykaliśmy właściwie wszystko. Ja jeszcze miałam pewne zobowiązania w Polsce i musiałam później często do Polski latać, natomiast jeśli chodzi o pracę, to nie, to absolutnie my zamknęliśmy za sobą wszystko i to był taki trochę bilet w jedną stronę. Znaczy oczywiście zawsze mogliśmy wrócić, przecież mamy rodzinę w Polsce.
I zawsze tą pracę możemy znaleźć, ale raczej byliśmy nastawieni na to, że wyjeżdżamy, to nie jest żadna próba, tylko wyjeżdżamy i jesteśmy zdeterminowani, żeby tam zostać i ewentualnie przeprowadzić się do Norwegii. W takim razie cofamy się teraz do 5 sierpnia 2015 roku. To jest ten dzień naszego wyjazdu, to był ten dzień, który wyobrażałam sobie przez bardzo, bardzo długo, kiedy pakuję wszystko, wsiadam w samochód i jadę przed siebie w kierunku przygody, bo my tak do tego właśnie podchodziliśmy. Dla nas to była taka przygoda, to był nowy kraj, w którym nigdy wcześniej nie byliśmy. My w Szwecji w ogóle nie byliśmy i nie planowaliśmy, szczerze mówiąc, być. Tak do tego podchodziliśmy bardzo, bardzo pozytywnie. Często ludzie właśnie tacy zmęczeni trochę swoją pracą, swoim życiem, tak sobie myślą, marzą, że fajnie byłoby tak wszystko spakować i jechać gdzieś przed siebie. I my to zrobiliśmy i naprawdę polecam. Czasami warto jest tak się oczyścić i to jest fantastyczne. Ja to wspominam bardzo fajnie, ten wyjazd. Właśnie ten taki moment, kiedy zamykasz wszystko w jednym miejscu i jedziesz przed siebie i nie wiesz, co cię tam absolutnie czeka. Dzień naszego wyjazdu była to środa i my wyjeżdżaliśmy z Krakowa o godzinie 3:30. Ja pamiętam, że się obudziłam bez problemu i pomimo, że jestem strasznym zmarzluchem, zawsze jest mi strasznie zimno, a to był w sumie środek nocy. I do tej pory mamy z Darkiem zrobione takie zdjęcie przed wyjazdem, już jak spakowaliśmy samochód i już mieliśmy wyjeżdżać. I jestem w takiej bluzce w ogóle chyba bez ramionczek, z gołymi ramionami. Po prostu byłam tak podekscytowana tym wyjazdem, że było mi gorąco, pomimo że to była taka późna pora, byliśmy w sumie niewyspani, bo też nie spaliśmy przecież całą noc. To były bardzo duże emocje. I wyjeżdżaliśmy z Krakowa i mieliśmy jechać do Świnoujścia. W godzinach popołudniowych mieliśmy prom właśnie ze Świnoujścia. I jak wiecie z poprzedniego podcastu, to Świnoujście to jest dla mnie takie miejsce, punkt gdzieś mojej emigracji, moich wypadów, dlatego że stamtąd jechałam właśnie też wcześniej do Niemiec, na wyspę Rugię, więc to Świnoujście to jest dla mnie takie miasto kluczowe właśnie jeśli chodzi o moją emigrację i moje wyjazdy za granicę. Ze względu na to, że nie do końca wiedzieliśmy, co nas czeka na miejscu już w Szwecji, to ja miałam ze sobą tylko taką jedną malutką walizkę, taką walizkę podręczną do samolotu, dlatego że ja miałam mieć kupiony bilet na piątek, my wyjeżdżaliśmy w środę, ja miałam tylko towarzyszyć Darkowi w tej podróży, tam spędzić 2 dni w tej Szwecji i w piątek, w sobotę miałam wracać do Polski, natomiast tego biletu nigdy nie kupiliśmy. Ja już mówiłam, że to na miejscu wtedy kupimy ten bilet. Cały czas jakoś się odwlekałam ten moment kupna biletu powrotnego do Polski, dlatego że już byłam taka zdeterminowana, że chcę zostać w Szwecji, już nie zważając na warunki, jakie tam zastaniemy. Więc ja do Szwecji wyjechałam z taką maleńką walizką, w której nie miałam praktycznie nic ze sobą. Droga z Krakowa do Świnoujścia była Dosyć fajna. Gdzieś nas tam nawigacja oczywiście poprowadziła, nie tam, gdzie powinna. Jechaliśmy jakimiś takimi polami, jakimiś wąskimi drogami. Teraz już ta trasa wygląda inaczej. Otworzyli tam więcej autostrad, także teraz się jeździ zupełnie inaczej. Natomiast wtedy jeszcze w 2015 roku, to nie jest wcale tak dawno temu, ale gdzieś jeszcze nas nawigacja, były remonty, poprowadziła, także przejeżdżaliśmy przez takie piękne wsie w Polsce. Ja tak dużo po Polsce wcale nie podróżowałam. Powiem szczerze, że jestem z południa Polski, kocham góry i ja się najlepiej czuję właśnie jak nie jest tak płasko, więc gdzieś tam przejeżdżając przez tą Polskę fajnie było to zobaczyć takie inne tereny, natomiast ja kocham swoje góry i tam się najlepiej czuję. I ta droga nam zajęła w sumie krócej niż planowaliśmy. Mieliśmy bardzo dużo czasu do promu. Dojechaliśmy do Świnoujścia około godziny 12. Mieliśmy prom chyba około godziny 17, mieliśmy troszeczkę czasu, więc postanowiliśmy, że zwiedzimy troszeczkę Świnoujście, pójdziemy sobie na plażę, zobaczymy promy, które wypływają, dlatego że dla nas, dla ludzi z południa Polski, to jest duża atrakcja. My nie mamy na co dzień statków, promów i dla kogoś, kto mieszka na północy, to jest pewnie bardzo takie oczywiste i prawie jak pociąg czy autobus. Natomiast dla nas jest to pewnego rodzaju atrakcja, także jeszcze sobie pozwiedzaliśmy Świnoujście, poszliśmy na obiad. Tam jeszcze właśnie jak jedziecie do Szwecji ze Świnoujścia, tam macie sklep po drodze bardzo blisko, tam gdzie się ustawia do odprawy promowej, jest stacja benzynowa, na której warto zatankować, jeżeli jedziecie do Szwecji, to zawsze lepiej jeszcze zatankować do pełna na tej stacji i później ustawić się do odprawy. Natomiast my też chcieliśmy być wcześniej, ponieważ nigdy nie płynęliśmy promem. Nie wiedzieliśmy, jak to wygląda, jak wygląda ta odprawa, gdzie trzeba się dokładnie ustawić. Także chcieliśmy być wcześniej, żeby to wszystko sobie sprawdzić, natomiast nie ma w tym nic trudnego. Też fajna przygoda, bo to jest wielki prom i też byliśmy bardzo podekscytowani właśnie tą wyprawą do Szwecji. Kiedy już wjechaliśmy na prom, znaleźliśmy swoją kabinę i chcieliśmy sobie troszeczkę odpocząć, trochę się przespać, ale no nie udało nam się aż tak znowu dużo odpocząć, dużo spać. Teraz jak już normalnie jeździmy do Polski, czy właśnie z Polski do Szwecji, to już nie ma problemu, śpimy na promie od razu właściwie. Natomiast wtedy przez to podekscytowanie dosyć mało spaliśmy. Ale sam fakt, że po tylu tam 8 godzinach jazdy możesz rozprostować sobie kolana, możesz się położyć chociażby na łóżku, nawet jeżeli nie śpisz, jest to naprawdę bardzo fajny taki przerywnik w trakcie podróży, to, że możesz się wykąpać, to jest rewelacja. Ja uwielbiam promy i jak my jedziemy z południa Polski, jeszcze bardziej startujemy zazwyczaj nie z Krakowa, tylko jeszcze troszeczkę bardziej na południe, to jest droga, która zajmuje 8-9 godzin, więc ten prom to jest taki naprawdę bardzo fajny przerywnik i ja bardzo lubię pływać promem. Jest tam też trochę atrakcji, na które nigdy nie mamy oczywiście czasu pływając promem, dlatego że śpimy. I właśnie mieliśmy do Szwecji dopłynąć o północy, więc wcześniej jest komunikat, że Do Szwecji dopłynie się tam chyba za godzinę, ma się 30 minut na to, żeby zwolnić kabinę, bo ona musi zostać posprzątana i można sobie jeszcze, ma się tam taki voucher na kawę, można sobie iść napić się kawy, można sobie coś zjeść. Także też się tak staraliśmy cieszyć tą podróżą, troszeczkę chodziliśmy po tym promie, wychodziliśmy na zewnątrz, żeby zobaczyć właśnie tą przestrzeń, tą ciemną taką Szwecję, która na nas czeka przed nami, no bo to był środek nocy. I wtedy było ciemno, bo to już był sierpień i to już te dni nie były takie długie, więc już o północy było tak raczej ciemno z tego, co pamiętam, kiedy przypływaliśmy. No i czekaliśmy na to, żeby w końcu stanąć na szwedzkiej ziemi. Zjechaliśmy z promu i w sumie tak jak wszystkie samochody praktycznie podążały w tym samym kierunku, więc jechaliśmy, mieliśmy wtedy już nie pamiętam czy nawigację, wiem, że nam tam straszne psikusy robiła ta nawigacja, czy to już był telefon, już do końca nie pamiętam. I ruszyliśmy, przed nami jeszcze było około 600 km do przejechania w nocy. Przypominam, że my wystartowaliśmy z Krakowa o godzinie chyba 3:30, więc my byliśmy naprawdę zmęczeni, tylko że wtedy jeszcze tak nie do końca zdawaliśmy sobie z tego sprawę. I jechaliśmy tacy bardzo podekscytowani, słuchaliśmy sobie muzyki, no ale tam już po pewnym czasie to zmęczenie gdzieś tam wyszło, dlatego że mało spaliśmy też na promie. No i tak stwierdziliśmy, oczywiście to jest najgorsza rzecz, tego nie róbcie, bo to jest największy błąd. Oczywiście my o tym wiedzieliśmy, że tak nie można robić, ale tak to jest. Podkręciliśmy sobie temperaturę w samochodzie i zrobiło nam się bardzo błogo i bardzo sennie. Więc natychmiast otworzyliśmy wszystkie okna, ja się przykryłam kocem, muzyka na cały regulator i jechaliśmy przez bardzo długą trasę, kilkaset kilometrów, jechaliśmy śpiewając na głos, żeby przypadkiem nie zasnąć. I tak właśnie to wyglądało. No z boku to musiało wyglądać naprawdę komicznie, ale po prostu jechaliśmy i się wydzieraliśmy, żeby nie zasnąć, bo już nas to <laughs> zmęczenie trochę nużyło. No jednak w nocy jak się jedzie przez już tak długo, jeszcze po tym Świnoujściu jeszcze biegaliśmy na tą plażę, tam jest kawałek do przejścia, więc też tak no nie przemyśleliśmy tego, żeby te siły trochę inaczej rozłożyć, ale tak jak mówię, to była dla nas przygoda, więc musieliśmy teraz trochę się pobudzić, żeby nie zasnąć i tak sobie właśnie jechaliśmy przed siebie i mieliśmy dojechać jakoś tak właśnie chyba rano na godzinę 6 mieliśmy być już na miejscu. Tak nam nawigacja przynajmniej pokazywała. I oto pierwsze zdziwienie w Szwecji, co nas zaskoczyło, a mianowicie stacja benzynowa. Zjechaliśmy zatankować samochód. Okazało się, że nie możemy tego zrobić, jest jakiś problem. Wchodzimy do środka, ta stacja była akurat czynna i pytamy się pani, czy możemy zatankować samochód. Po czym okazało się, że najpierw musimy zapłacić, więc my, tacy zmęczeni po tej całej podróży, musieliśmy to wszystko przeliczyć na nową walutę, na korony, na to, ile musimy zatankować, ile mamy miejsca w baku. To mnie totalnie przerosło, ale na szczęście Darek jakoś szybko to obliczył. Oczywiście to nie jest problem, bo jeżeli zatankujecie, nie wiem, pani Wam zwróci pieniądze, jeżeli za mało zatankujecie. Natomiast mnie to zaskoczyło, ja się od razu zapytałam, ale dlaczego tak? To jest takie utrudnienie, dlaczego w ten sposób? I okazało się, że bardzo dużo osób tankowało i po prostu nie płaciło, więc musieli trochę zmienić taktykę i najpierw po prostu pobierają pieniądze, a dopiero później możesz zatankować i ewentualnie jak coś tam się nie zgadza, to podchodzisz, pani ci tam zwraca albo dopłacasz pieniądze w ten sposób. Nie, dopłacasz nie, bo wtedy chyba wtedy już nie możesz zatankować za więcej, tylko tyle, ile zapłacisz, więc trzeba sobie to tak dobrze policzyć, ile możesz zatankować. I to był taki pierwszy moment, który mnie zastanowił. Ja mówię, w Polsce coś takiego nie funkcjonuje, a tu w Szwecji kradną benzynę i to był taki pierwszy właśnie szok, więc jeżeli będziecie podróżować po Szwecji, to niektóre stacje benzynowe w ten sposób funkcjonują. Nasza stacja tutaj już na miejscu nie. Zresztą zazwyczaj płacimy kartą po prostu w automacie, więc bądźcie na to też przygotowani, że tak może być. Wydaje mi się, że to raczej w nocy funkcjonuje i może w jakichś tam większych miastach, ale coś takiego nas spotkało. Jechaliśmy dalej przed siebie, mijaliśmy takie większe miasta w Szwecji, ale później już odbijaliśmy na takie mniejsze miejscowości i mieliśmy właśnie taki punkt, taki przystanek, który sobie zrobiliśmy, gdzie mieliśmy z tej głównej autostrady odbić troszeczkę mniejszą drogę, ale nasza nawigacja zaczęła wariować, nie mieliśmy internetu i się zgubiliśmy. Więc jeździliśmy po tym miasteczku, żeby znaleźć, to nie było miasteczko, to było normalne miasto, to nie była jakaś tam mała wioska. I chcieliśmy się zapytać kogoś o drogę, natomiast okazało się, że wszystkie stacje są zamknięte. Tam właściwie nie było nikogo. Po prostu miasto spało. <laughs> Nie było nikogo, kto mógłby nam powiedzieć, to była gdzieś chyba godzina, nie wiem, trzecia? Myślę, że tak trzecia w nocy powinna być. Więc to już była 24 godziny byliśmy w podróży. No ale jakoś znaleźliśmy drogę, kierowaliśmy się na północ oczywiście i przejeżdżaliśmy przez totalny las. Ja powiem szczerze, że my nigdy do tej pory, teraz jeżdżąc cały czas już przez te 4 lata do Polski, do Szwecji i tam i z powrotem, nigdy nie trafiliśmy na tą trasę, więc nie wiem jak w ogóle do tej pory nie znaleźliśmy na mapie tej trasy, którą jechaliśmy, ale to była droga totalnie przez las. Tam były domy, bardzo rzadko tam był dom, 30 kilometrów następny dom i mnie to przeraziło. Ja dopiero wtedy sobie uzmysłowiłam, jak ta Szwecja jest wielka, czym się objawia to, że jest tak mało zamieszkana i że po prostu duża część ludzi mieszka w miastach, a reszta mieszka, no jest dosyć mocno rozproszona. W Polsce wygląda to inaczej, bo właściwie jest wieś, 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 miasto, znowu jakaś tam wieś, miejscowość i nie ma takich odległości między sklepem, domem, drugim domem, między miastem a miastem, wsią a wsią. Także mnie to poraziło na początku. To był dla nas ogromny szok i wyglądało to jak z takich filmów gdzieś tam w Stanach właśnie, że jest jakaś tam jedna farma długo, długo nic i tam się zawsze jakieś takie horrory rozgrywały na takich farmach i tak mi się najpierw to skojarzyło właśnie ze Stanami Zjednoczonymi. I w końcu nadszedł kryzys. Jest taki moment, że w nocy jeszcze jakoś tam się w miarę jedzie, ale ten najgorszy moment to jest, kiedy zaczyna świtać. I to była gdzieś tam godzina 4, 5 rano. My byliśmy w trasie już bardzo, bardzo długo. Już nawet nie chcę liczyć ile, ale wiem, że byliśmy bardzo zmęczeni. Ta pustka, te odległości, ten las nas tak przytłoczył, że jechaliśmy w ciszy już nawet niespecjalnie się w ogóle odzywaliśmy, niespecjalnie rozmawialiśmy. Dotarło do nas to, że my zamknęliśmy wszystko w Polsce, przyjechaliśmy tutaj i tak nie do końca wiemy, czy to był dobry pomysł. I ja w ogóle o tym nie mówiłam, ja to zostawiłam dla siebie, nie chciałam Darka stresować, dlatego że był kierowcą, był zmęczony i to on zaczynał tą nową pracę i dla niego to był pewnie podwójny stres i nie chciałam w ogóle poruszać tego tematu. Natomiast myśleliśmy w tym samym czasie dokładnie o tym samym, dlatego że w trakcie drogi Darek mnie zapytał, ponieważ jak z poprzedniego podcastu pewnie wiecie, że ja tam byłam w trakcie autoryzacji w różnych krajach swojego zawodu i między innymi w Stanach Zjednoczonych, co ja sobie później już powiedzmy, że odpuściłam, bo już się zdecydowaliśmy na Skandynawię. Po czym w tej ciszy nagle Darek się mnie zapytał, wiesz co, to może jednak zastanowimy się nad tym wyjazdem do Stanów, może faktycznie będziesz kontynuować te egzaminy i tak dalej. I ja już wtedy wiedziałam, że on myśli o tym samym, o czym ja myślę, ale musiałam go podtrzymać na duchu, więc mówię, nie, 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 absolutnie zobaczymy, jak tam będzie na miejscu, jest okej, jedziemy dalej, wszystko będzie dobrze, wszystko się ułoży, ale nas też dotarło do nas to, co my zrobiliśmy, gdzie my jesteśmy w ogóle i wszystko zamknęliśmy, wszystko rzuciliśmy i przyjechaliśmy tutaj w taki las. Po jakiejś godzinie nastąpił kryzys numer 2. Nam zostało jakieś chyba 30-40 kilometrów do tej naszej miejscowości, docelowej tego naszego miasteczka, które przeglądaliśmy na wszystkie sposoby, wszystkie zdjęcia, wszystko, co znaleźliśmy w internecie i mieliśmy jakieś wyobrażenie tego miejsca, tego miasteczka i też tak czekaliśmy, chcieliśmy już je zobaczyć. Ale przez to zmęczenie, przez ten las, przez to wszystko, co się wydarzyło, mieliśmy taki kryzys, że zatrzymaliśmy się i chcieliśmy zawracać do Polski. Nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić. To jest ciężko to w ogóle teraz wytłumaczyć, bo to zupełnie nie było racjonalne podejście, ale nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić. Czy mamy zawracać do Polski, czy jechać 30 kilometrów nam zostało z tej całej trasy. Zatrzymaliśmy samochód i chwilę się przespaliśmy na poboczu, żeby trochę odpocząć, bo to było po prostu już to zmęczenie i przyszedł taki naprawdę mocny kryzys, że chcieliśmy wyciągnąć, mieliśmy materac taki dmuchany, bo nie wiedzieliśmy, co nas czeka na miejscu, czy będzie dla mnie łóżko. Mieliśmy z sobą materac dmuchany i chcieliśmy go w ogóle pompować w tym lesie i spać w tym lesie, a później zawracać do Polski. Także to był taki moment dosyć ciężki już na sam koniec tej trasy, ale chwilę się przespaliśmy i udało nam się pojechać dalej, także nie zawróciliśmy wtedy. <laughs> Ale teraz się śmiesznie o tym mówi, natomiast my wtedy poważnie o tym myśleliśmy, także to jest, co zmęczenie robi z człowiekiem, naprawdę to jest niesamowite.
I w końcu, nareszcie dojechaliśmy do tego miasteczka. Ja byłam bardzo podekscytowana, w ogóle filmowałam cały ten nasz wjazd w końcu do tego miasta, które na mapach Google gdzieś tam chodziłam tam i z powrotem po tej drodze i w końcu mogłam zobaczyć na żywo, jak to wygląda. Była godzina 6 rano, natomiast biuro otwierano dopiero o godzinie 7, więc mieliśmy godzinę czasu, zanim w ogóle się tam zameldujemy, dostaniemy klucze do mieszkania, będziemy mogli się przespać. Mieliśmy właśnie chwilę i podjechaliśmy do centrum tego miasteczka, zaparkowaliśmy pod supermarketem Coop i zasnęliśmy. I spaliśmy pod supermarketem przez godzinę. Ja do tej pory przechodząc przez to miejsce się właśnie tak uśmiecham, bo to była nasza pierwsza drzemka właśnie w tym miejscu i spaliśmy pod tym. To takie trochę smutne jest, jak sobie tak myślę teraz o tym, że po prostu przyjechaliśmy i spaliśmy na parkingu, czekając tą godzinę jeszcze czasu do tego, aż w końcu dostaniemy klucze i będziemy mogli się rozpakować i porządnie wyspać. Godzina 7, w końcu mogliśmy podjechać pod firmę. Darek wszedł do biura, zameldować się, powiedzieć, że przyjechaliśmy. Jeszcze chcieli, to była norweska firma i wtedy na miejscu spotkał jeszcze Norweżkę, która tam pracowała w biurze, chciała go jeszcze oprowadzać po tym miejscu pracy, natomiast on ją przeprosił, powiedział, że chyba nie da rady dzisiaj, że musi się chwilę przespać, bo ona sobie nie zdawała sprawy, że my po prostu taką podróż, że przejechaliśmy tyle godzin, byliśmy w trasie. I pojechaliśmy później, żeby zobaczyć to miejsce, w którym będziemy spać. To, co nas w sumie bardzo mocno interesowało i czym się dosyć mocno martwiliśmy. To nasze pierwsze wrażenie właśnie tego miejsca, do którego przyjechaliśmy, w ogóle zaczęło padać, zrobiło się tak szaro, my byliśmy zmęczeni, musieliśmy ogarnąć jakby ten nocleg, to spanie, jeszcze czekały nas pewne negocjacje z właścicielem, żeby tam wszystko jeszcze ustalić, dograć i powiem szczerze, że takie miałam mieszane uczucia na początku, tak z jednej strony fajnie, cieszyłam się, że już tu jesteśmy, a z drugiej strony mieliśmy taką myśl, że może zaraz stąd uciekniemy. Po prostu takich decyzji nie można podejmować, jak się jest niewyspanym i głodnym. Trzeba się przespać, najeść i wtedy życie wygląda zupełnie inaczej. Miejsce naszego noclegu okazało się, jakby to powiedzieć, hotel pracowniczy, może nie do końca. To tak naprawdę jest taki dom podróżnika, takie schronisko można powiedzieć, więc tam byli turyści, ale było również takie miejsce, w którym mieszkali pracownicy, którzy pracowali tam sezonowo albo w firmie i właśnie tam spali. Natomiast było to bardzo dużo takich czerwonych, typowo czerwonych szwedzkich domków i takich mniejszych, wybudowanych, takich jednopokojowych nad jeziorem, więc okolica była bardzo ładna, chociaż wtedy jeszcze tego nie widziałam, bo zaczęło padać, było szaro, tam gdzieś był jakiś tam kawałek takiej budowy, więc nie do końca zrobiło to na mnie jakieś tam pozytywne wrażenie, ale poszliśmy oglądać pokój, który był dla nas przygotowany.
I trochę niestety no gdzieś tam te nasze obawy się spełniły, dlatego że pokazano nam pokój, który był całkiem fajny. Miał jedno łóżko, ale to nie był problem, bo mieliśmy z sobą materac, więc jakoś byśmy dali radę. Ja naprawdę byłam zdeterminowana. Mogłam spać na podłodze, na tym materacu, nie było to dla mnie żadnym problemem. Natomiast problemem okazało się to, że jest to taki budynek, w którym mieszka bardzo dużo mężczyzn, pracowników. Tam jest jedna łazienka z jakimiś takimi zasłonkami prysznicowymi. No te warunki takie były trochę średnie dla pary i zaczęliśmy negocjować, gdzieś próbowaliśmy jakieś inne miejsce może znaleźć, może by się udało nas przenieść w jakieś inne miejsce, dlatego że tych budynków było całkiem dużo. I tak z właścicielem on nas oprowadzał, pokazywał nam różne opcje, gdzie można mieszkać. Były takie domki letniskowe też, dosyć takie przyjemne, natomiast tam do łazienki trzeba było wyjść, łazienka była troszeczkę dalej, więc trzeba było w nocy na przykład, no to trzeba było gdzieś tam po ciemku biegać. Ja jeszcze byłam przerażona, że wszędzie tam są łosie, chodzą <laughs> dookoła po tym osiedlu, więc tak średnio mi się ten pomysł podobał. No i go poprosiliśmy, żeby nam pokazał, jeszcze poszukał może czegoś innego. I w końcu Jurgen, ponieważ tak ma na imię, my cały czas jesteśmy z nim w kontakcie i mamy no bardzo fajnie, no dosyć się tak fajnie znamy i chyba się trochę nad nami zlitował, widział, że mamy nietęgie miny i zaproponował nam pokój w takim nowo wybudowanym dopiero niedawno budynku, w czerwonym domku, także fajnie, takim typowym szwedzkim czerwonym domku. I poszliśmy zobaczyć te pokoje, poszliśmy zobaczyć kuchnię, jak to wszystko wygląda, ustalić cenę, więc jeszcze po tej całej podróży, po tym zmęczeniu jeszcze musieliśmy to dograć, musieliśmy to jeszcze zakończyć, zanim pójdziemy spać. I w tym domku mieszkali właśnie turyści głównie ze Szwecji i również z Niemiec, z tego co dobrze pamiętam. Natomiast w tym domku panowała znacznie bardziej kameralna atmosfera, tam było zaledwie kilka pokoi, także te warunki były zupełnie inne, było naprawdę tak przytulnie, fajnie, tak typowo po szwedzku, jak później już obserwując, jak to tutaj wygląda, jak te domy wyglądają, a były już takie śmieszne szwedzkie warunki, taki śmieszny szwedzki domek. Kiedy już dograliśmy wszystkie formalności, zaczęliśmy rozpakowywać samochód. Mieliśmy naprawdę garstkę rzeczy, nie mieliśmy z sobą dużo rzeczy i z tą garstką, z tą walizką, z tymi rzeczami zaczęliśmy je wnosić do tego naszego pokoju i ten pokój był uroczy, był mały, właściwie znajdowały się dwa łóżka, które złączyliśmy, żeby też troszeczkę mieć więcej miejsca. Znajdowała się jedna komoda i krzesło. Więc ten pokoik był naprawdę malutki i Darek na początku w ogóle nie wierzył, że my się tam zmieścimy z tymi rzeczami, z którymi przyjechaliśmy z Polski. I faktycznie no, było bardzo ciasno. Jak wypakowaliśmy te rzeczy, to ciężko było w ogóle przejść. Gdzieś tam w przejściu wszystko wrzuciliśmy na krzesło. I plan był taki, że Darek myślał, że my w ogóle tam nie wytrzymamy nawet tam powiedzmy tygodnia, ale stwierdziliśmy, że okej, ten pierwszy miesiąc, no to damy radę spokojnie, a później będziemy czegoś szukać, będziemy próbowali się przeprowadzić i taki był nasz plan. Ja później kupiłam kilka takich pudełek plastikowych, które można było wsadzić pod łóżko, także tam byliśmy w stanie pomieścić rzeczy, także nie było dramatu. I taki był plan, że te kilka, powiedzmy, nie wiem, od tygodnia do miesiąca będziemy mieszkać w tym pokoju, będziemy czegoś szukać. Natomiast w tym maleńkim pokoju, właściwie mikroskopijnym, jak na dwie osoby, spędziliśmy nasze kolejne 1,5 roku życia w Szwecji. Jesteście ciekawi, co wydarzyło się dalej? Jak to się stało, że zostaliśmy w takim małym pokoiku przez ten cały czas? Jakie były nasze pierwsze wrażenia? O pierwszych już w sumie mówiłam, ale dalsze wrażenia związane ze Szwecją, co nas dalej zaskoczyło, jak wyglądał ten kolejny dzień w Szwecji, kolejne dni, kolejne tygodnie. Zapraszamy do słuchania kolejnych podcastów. Pozdrawiamy serdecznie, Fisketur Szwecja. Cześć, do usłyszenia.